Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i witam was razem z gaenali!
Dzień dobry.
No i słuchajcie, wgrałem właśnie moda, pewnego moda do Minecrafta, który jest bardzo, ale to bardzo podejrzany, ponieważ nazywał się... Gaenali, pamiętasz, jak on się nazywał?
Mod, który jest śmieszny i dziwny.
Mod, który jest śmieszny i dziwny.
Tak, i do koniec, i do koniec. I miał ze 30 może pobrań, także jest to bardzo podejrzane.
Tak, <laughs> Więc będziemy zwiedzać i rozglądać się, co tu jest takiego śmiesznego i dziwnego. I ja chyba już widzę pierwszą śmieszną i dziwną rzecz.
A wiesz co, nie, no to jest po prostu jakiś taki zwykły biom, nie ma w tym nic dziwnego ani śmiesznego.
Różowy biom. Myślisz, że na różowym biomie grasują jakieś różowe stwory?
A nie wiem, nie jestem tego do końca pewna.
Chodź zobaczymy, zbliżmy się troszeczkę. Okej, gdzie ty jesteś w ogóle?
A poszłam troszeczkę w drugą stronę, ale już cię widzę, jesteś obok mnie.
O, dobra. Bardzo dziwnie <laughs> wyglądają tekstury tego.
Wiesz co, dla mnie one wyglądały jak jakieś ciastko na przykład.
Jesteś tutaj, prawda?
Jesteś taki tego... To jest donat!
Tak.
To jest donatowa ta! Zauważ, rozwal jedną tą.
Co?
I to jest po prostu donat.
Chwila. Donut block i nadzienie.
Tak.
To w środku to jest nadzienie. W sensie to takie ciasto takie dodatkowe, nie?
O, okej. A wiesz co, no ja widzę, że tutaj się kompletnie, ale absolutnie nic nie dzieje.
Okej, tylko czy... No właśnie...
Wszystko jest najnormalniejsze. Okej, mamy po prostu biom, który ma donaty i tego typu rzeczy.
Myślałem, że może jakieś stwory będą albo coś, a tu takie...
No, a w opisie nic nie pisało?
No nie, że są bardzo fajne i śmieszne rzeczy i to tyle.
Ale zobacz, jakie to jest śmieszne i zabawne.
Że jest biom zrobiony z donatów.
Dokładnie, coś jest bardzo, bardzo podejrzanego.
Ha. Ej, a może to się można skraftować z tego donata?
Nie wiem, wiem tylko tyle, że ja jestem strasznie, strasznie głodna i te donaty wcale mnie w żaden sposób nie pozwalają mi, żebym była mniej głodna.
O, hej, są jakieś postacie.
Co?
Zobacz.
To wygląda jak zrobione w Paincie. Czy coś jest wszystko z nimi w porządku?
Nie wiem, ale podejdźmy. Poczekaj, bo one mogą atakować tak jak w tym Steve, Steve, Steve.
No to mnie zabiją!
Dzień dobry.
On powiedział, że jest zmęczony Amogus i idzie odpocząć do lasu?
W końcu jakiś ziomeczek, który też nie lubi Among Us.
A...
Super.
Co?
A tam co jest to czarne?
Coś jest bardzo z nimi...
Czy to jest... <laughs> Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, to jest impostor, to jest impostor, to jest impostor.
Amogus! O nie, to jest Amogus! <laughs> Czy one się nie powinni bić?
To jest impostor, uciekamy.
A czy oni się nie powinni bić ze sobą? Ten koleś, który powiedział, że jest zmęczony?
Nie... Czemu on mnie goni?
No bo jest... No, próbuje cię zabić, no halo! Czekaj.
Zostaw mnie w spokoju.
O kurczę, ale on bije!
No właśnie, Among Us impostor. To wiesz co, to... To może...
O, wiesz co, ale ja jestem w takim razie w pięknym, survivalowym, zieloniutkim świecie, tutaj nic nie ma dziwnego. Absolutnie nie ma nic dziwnego.
To ja bym może po prostu wrócił do ciebie. Ej, gaenali, bo tu są jeszcze jakieś inne postacie.
Powodzenia w takim razie.
Halo?
Przepraszam. Kolego, czy ty coś... <laughs> I są takie zielone... <laughs> Są takie zielone crewmate'y i one tak sobie chodzą i robią Among Us.
Czy one są niemiłe w stosunku do ciebie?
Nie biją mnie na pewno.
O, to w takim razie tylko impostor jest taki okropny. Wiesz co, no ale co to tylko w tym chodziło, że po prostu są
Dzień dobry. Among Us.
Czy są tylko amogasy?
<laughs> Chyba tak, dobra, ale wracam do ciebie. Wiesz co, gaenali, w takiej sytuacji ja może radzę, żebyśmy włączyli sobie Creative'a i zobaczyli, co tutaj jest w tym modzie.
Co, boisz się impostora?
Może niekoniecznie impostora, ale tych innych dziwnych postaci, które tutaj mogą się pojawić, więc na spokojnie. Co my tu mamy?
Co my tu mamy?
Mamy jakieś dziwne miecze.
Okej, one są zrobione z tektury? Co się z nimi... Nie...
Wiesz co, nie wiem, wygląda jak który mam pomysł.
O, jaki?
Zróbmy sobie jakiegoś moba, którego można bić. Na przykład... O, dobry pomysł, zrób ich kilka.
A, proszę.
Będziemy testować, jak działają te bronie.
A, wiesz co, one wyglądają jak tektura, więc...
To jest Holy Sword of Hamud.
Ło! Ło! Gdzie ona wyleciała?
Wait, wait.
A, to jest takie...
Czy mogłabyś dać coś, co ma więcej HP?
Withera chcesz?
Nie, możesz dać Iron Golema. O.
A, jesteś pewien?
Tak.
Tak po prostu jesteś pewien, tak?
Tak, Iron Golem poproszę.
A, poczekaj, ale go trzeba zbudować, go nie mogę po prostu...
Nie można go zespawnować?
Nope. Weź sobie coś może trudniejszego.
Okej, uwaga. 2, 3,
I co, on... Czekaj, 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 on tak będzie lewitował do końca życia?
4, 5. Ej, to wcale nie jest taki, wcale on nie jest taki dobry.
No nie jest taki dobry, ale po prostu sprawia, że ludzie wylatują w kosmos. W sumie nie ludzie, ale...
O, zmienił się w zombie. Pyk, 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 pyk. Dobra, one będą po prostu lewitowały. Co my tu jeszcze mamy? Mamy Hammond Soul Sword. Mamy jeszcze Throwing Knife. Przy okazji wezmę...
Soul of Hammond.
Chwila.
Czekaj, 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 czekaj.
Chwila, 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 chwila.
No właśnie, też tak trochę... A! Coś ty zrobił na mnie! Nie! Czoklet, przestań! Wiesz, jak to jest głośne?
Wiem! <laughs> O, co ja zrobiłem?
To nie zrobiłeś, to ja zrobiłam.
To ty zrobiłaś.
A...
Chwila, czy tu jest...
Przestań!
Okej.
Bić owce z dubeltówki.
Mamy też... Można też rzucić nożem. Hu.
Czy... Nie bądź dla nich niemiły, okej?
Hu. <laughs> Gaenali has completed challenge Rage? Okej. Poczekaj, mamy ten mieczyk zwykły. Czy on jest dobry na owce?
Aha. A, nie wiem, sprawdź, zobacz.
A, tylko zabija, nic nie robi żadnych efektów. Myślałem, że coś wybucha. Mamy dużo jajek i...
Co mamy dużo? Co się stało z jajkami? Czekaj, co to jest? Czekaj, przestań.
<laughs> To jest Big Chungus! <laughs> <laughs> Co tu się dzieje? Czy ja go mogę zjeść?
A, nie, nie jest Big Chungusa!
Dlaczego? Co się dzieje z tobą?
Ja jestem Super Saiyanem.
<laughs> Masz żółte włosy jak Super Saiyan. Pepe the Frog?
A dlaczego Pepe jest taki brzydki?
Bo to Pepe. Czy on nas będzie...
Pepe nie jest aż taki brzydki!
Hej, on ma 1% swojej mocy i zobacz, jaki jest mocny.
O, to jest Pepe Bóg w takim razie.
Patrz, ile go trzeba bić, żeby go pokonać. Podejrzewam, że jakbyś...
A co się w ogóle stało z moimi włosami?
Masz... No jesteś Super Saiyan.
A, okej, w takim razie coś jest bardzo nie tak.
Hej.
Słucham.
Podejrzewam, że gdybyśmy nie byli na Creative, to on by nas tutaj teraz zmiażdżył.
Oczywiście, że tak. Prawdopodobnie na pewno.
Co to jest Hamud? Co się stało?
Nic.
Zatrzymałaś czas!
Co?
I jak ty? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, bo to jest taki cooldown. Muszę poczekać trochę.
Aha, patrz na to.
Dziękuję, czoklet, za to bardzo.
Hamud!
I?
Ej, serio, zatrzymał się cały czas.
Ale super!
Jak to działa?
Ej, ale tu jest rzeczy w takim razie, dobra. Trzeba sprawdzić wszystko, wszystko po kolei, okej? Wszystko po kolei.
Czy można go pokonać?
Dobra, zobaczmy teraz to.
Co zrobiłaś?
Spawnowałam Big Chungus God of Destruction.
Jesteś pewna, że to był dobry pomysł?
Nie, ale mogę zrobić drugiego?
Nie! On się w ogóle teleportuje do mnie.
To próbuj go zabić.
No.
O, bijesz go! Dawaj!
Wątpię, żeby się go dało...
Dawaj, bijesz go!
Zobacz, ile to trwa. Zobacz, ile to trwa.
To poczekaj, może weźmiemy drugiego Big Chungusa, żeby oni się bili z sobą.
Nie będą się ze sobą bić. Chyba że jest jakaś ultimate broń.
A może weźmiemy... A, nie wiem, zaraz zobaczymy w takim razie. Poczekaj, bo ja już jestem bardzo nahypowana wszystkim tutaj, co się tutaj zadziało.
Nothing Sword?
A, czekaj, co to jest?
Nie, to dużo nie daje.
A ty czym jesteś? Big Chungus Master Ultra Instinct. Tak. Dlaczego on... Patrz, patrz, dlaczego oni się nie biją?
Co ty tutaj robisz cały czas? Ja nawet nie wiem, co się dzieje.
No ja patrzę, co wszystko to jest w tym modzie. Hej, ten mob jest na...
No, poczekaj chwilę na mnie.
Boże.
Big Chungus Mastered Ultra Instinct. I co możemy z nimi?
One chyba się nie da... One nigdy po prostu nie umrą.
No to powodzenia. To ja sobie lecę gdzieś na drugą stronę, proszę bardzo.
Naprawdę mnie zostawiłeś!
No to chodź tu do mnie.
Ojejku, ten Super Saiyan Chocolate jak latasz, to jest dosłownie taki, jakiś taki dziwny.
Poczekaj. Powolutku. To były te Big Chungusy. Tu jest też Big Chungus zwykły. Proszę bardzo. Zwykły Big Chungus.
On wygląda bardziej jak ta postać z Five Nights at Freddy's, ale okej.
Mamy Sinner. Mamy, zaraz to wszystko zbiorę. Amogus Impostor. Hamud już widzieliśmy. Co tu jeszcze jest? Lurker.
Titan. Sea Creeper. Sea Creeper?
Czekaj, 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 czekaj. No dawaj go.
Czy on się do mnie Ale co?
Spawnuj! Z Sea Creepera.
Ale to Sea Creeper w wodzie raczej.
No nie właśnie, nie bez... No dobra, spróbujmy w wodzie. Ew. Cursed. Przeklęte.
Titan.
A! Co jest z nim nie tak?
Czym on jest?
Nie mam zielonego pojęcia, że to są jakieś... A w ogóle Big Chungus cały czas się znowu teleportuje.
To jest wielka wiewiórka.
Tak, owszem.
Lurker. To jest jakiś szczur? To chyba jest z jakiegoś anime albo z czegoś.
Wiesz co, nie, prawdopodobnie to są po prostu memy, których my nie rozumiemy, ponieważ one są takie...
O, patrz, jest mały. Ten mały się nazywa Sinner. Nie wiem czemu.
Okej, w porządku.
Że grzesznik?
Nie wiem, wydaje mi się, że to wiesz, to są memy, których po prostu my nie rozumiemy, ale czy ty próbowałeś Nothing Sword?
<gasps> Nie.
Co? Co?
Nie.
Co?
Nie.
No ja nie wiem co.
Musisz to zobaczyć.
Co?
Musisz to zobaczyć. Musisz to zobaczyć. Ale to musisz zobaczyć.
Co mi dajesz?
To chodź, musimy odejść na kawałek dalej.
A wiesz, że Big Chungus cały czas się za tobą teleportuje, ponieważ jest twoim najlepszym przyjacielem.
Nie. Patrz.
No, dawaj.
Co robisz na moim, jak to się nazywało? Na moim bagnie! Wynocha z mojego bagna. To był Shrek.
Wiesz co, zauważyłam właśnie.
Mamy też, poczekaj, poczekaj, patrz. Mamy też Legomena.
Aha. O, całkiem uroczy!
Nie wiem, co on robi, oprócz tego, że jest.
Malutki! O nie.
Jest jeszcze Hamud Beard. To jest to samo, co ten dziwny ludek, który... Co ty robisz?
Bije Big Chungusa.
Po co?
Ponieważ się mną teleportuje, menda przybrzydła i próbuje ze mną chodzić.
To ty go tutaj postawiłaś.
Co jest w ogóle? Czy to jest to ta...
Kerbal Space Gremlin.
Aha. Myślałam, że to jest ta jedna babcia z tego, ze SpongeBoba.
<gasps> Zobacz, napakowana wiewióra.
A, wspaniale. Czy możemy jakoś sprawić, żeby one się biły? To jest dla mnie bardzo istotne.
Chyba niekoniecznie.
Dlaczego one się nie biją? Dlaczego tutaj nie ma walk, dram i w ogóle?
I hej, tu jest jeszcze mnóstwo jakichś dziwnych Titan Spinal Fluid? Co ja zrobiłem?
Czoklet? Jesteś teraz w...
<gasps> Jestem w ogóle, siedzę w nim. <laughs>
No właśnie zauważyłam, że coś jest nie tak.
To jest mój mech.
A, okej, w porządku.
Czy mogę nim teraz bić Big Chungusa i to mi coś da?
Nie, ja cię mogę bić też. O!
<gasps> Co ty zrobiłaś?
Co tu się wydarzyło?
Co ty zrobiłaś?
Chyba ten miecz ma możliwość... Nie. To też coś zrobiłeś w takim razie. Myślałam, że ten miecz może dubluje postacie, ale hej, ten mod to jest najbardziej przeklęty mod na całym tym.
Nie wiem. <laughs> Tak.
To nigdy nie pobierajcie tego moda, nie wiem.
Zdecydowanie. Palec Pepe the Froga.
Okej. Co z nim nie tak?
Czy mogę go założyć na nogę?
Nie wiem, możesz spróbować.
Nie, mogę go tylko trzymać po prostu. Nie wiem, co mi to daje.
O.
Czy to jest coś specjalnego?
Nie wiem, zobaczymy.
Hej.
Co?
Mam Amogus Drip Jacket i Amogus Drip Shoes.
Mam to samo. Dokładnie mam to samo. Słuchaj, jesteśmy tutaj najlepszymi tymi.
Co tu się dzieje?
A czy możemy w ogóle... Wiesz co, to jest materiał na koszmary.
Antygrawitacyjna perła?
Co ty robisz?
Nie wiem.
Wyrzucasz coś.
Nie wiem, co się dzieje. Czy to coś daje?
Chyba raczej nie wiesz, ale powiem ci tak, że to jest po prostu najgorszy mod, który powstał. Ja chyba nie widziałam gorszego i bardziej przeklętego moda, którym to jest to, co jest.
Ja też.
Więc,
Zgadzam się w pełni. Co mam?
co to robi?
W ogóle mam jakiś miecz, który chyba jest najsilniejszy ze wszystkich póki co. Patrz, jak szybko zabija Chungusa.
No szybko, oczywiście, że szybko. Musiałbyś go i tak bić przez 5 minut.
Ale hej, tu jest tyle rzeczy jeszcze, które można by zrobić. Jakieś dziwne kości, jakieś dziwne... Podobno są jakieś dziwne jeszcze tutaj pojawiające się struktury.
Co? Jakieś rzeczy? <gasps> A czoklet, ja znowu przestałam, zatrzymałam czas jak coś.
Ja tutaj chyba znalazłem jakieś dziwne coś. Mamy tutaj bardzo dużo sinnerów, które prawdopodobnie będą nas biły, jak tylko byśmy byli na survivalu.
Aha.
I w środku mają prawą rękę świętego?
Wiesz co?
Hej.
Przeklęty, przeklęty mod, po prostu, naprawdę.
To jest dziwne, to jest bardzo dziwne.
To jest bardzo, bardzo dziwne. To jest zrobione przez jakiegoś naprawdę...
To wiesz co? Ja proponuję,
Co? Słucham.
abyśmy się pożegnali w tym momencie. W opisie macie link do tego moda, pobieracie na własną odpowiedzialność. Jeśli chcecie mieć Shreka albo Amogus, to zapraszam bardzo serdecznie, chociaż nie do końca wiemy, no nie przygotowaliśmy się, bo to było takie w sumie z zaskoczenia. Chcesz mnie na Creative trafić?
No właśnie próbuję tak delikatnie.
<laughs> Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym i... O!
No mówiłam ci, że potrafię zatrzymać czas.
Cześć!